Witam wszystkich serdecznie, którzy kochacie książki, kochacie gry planszowe. Witam Robert Kościuszko. Dzisiaj jestem w bardzo ciekawej i fajnej księgarni multibook.pl na warszawskim Żoliborzu. A ponieważ księgarnia Multibook sprzedaje też moje powieści przygodowe i gry planszowe, chciałbym króciutko zachęcić Was, żeby odwiedzić księgarnię, przejrzeć dobrą przygodę i kupić coś, zaopatrzyć się, czytać na swoim ulubionym fotelu albo zagrać w grę planszową z rodziną. Chciałem Wam polecić moje powieści. Jak wiecie, piszę przede wszystkim o bohaterach starożytności, szczególnie starożytność biblijna ze Starego Testamentu. Tak więc polecam Wam Wojownika Trzech Światów w nowym wydaniu, już takim bardziej ekskluzywnym. Cała saga jest w jednym tomie. Wojownik Trzech Światów o chłopaku, który kończy podstawówkę. W jego szkole jest trochę niebezpiecznie. Starsza młodzież męczy młodszych uczniów. Ratuje go oficer anielski i ten zabiera go w podróż w czasie. Przenoszą się do czasów starożytnych, do czasów króla Dawida. Zaciągają się do jego armii i zaczynają już prawdziwe przygody z królem Dawidem. Druga powieść to Niewidzialna gra o grze internetowej o nazwie Babilon, która przenosi niesfornych użytkowników do starożytnego Babilonu. Tam, gdzie jest groźny król Nabuchodonozor i dobry prorok Daniel. Także za tymi nieszczęśnikami porwanymi musi być wysłana grupa poszukiwawcza złożona z anioła i człowieka, którzy znajdą ich w tamtych czasach, ale też i będą uczestniczyć w prawdziwych przygodach z prorokiem Danielem. No i jeszcze powieść historyczna, to też dobra przygoda, o Tadeuszu Kościuszce. Fabularyzowana powieść, prawdziwe postacie historyczne, fakty historyczne w niezwykłej przygodzie. Ale nie tylko o książkach. Dzisiaj chciałbym też opowiedzieć Wam króciutko o grach planszowych, które są tu dostępne w księgarni multibook.pl. To jest gra Królestwo, gdzie musisz dotrzeć do niebieskiego królestwa, kiedy władca ciemności kusi cię pokusami, żeby powstrzymać w tej podróży. Tutaj nie możesz żyć dla siebie, ale dla innych. Tu nie zbierasz skarbów, żeby być bogaczem, ale żeby wykupić innych z opresji. Za to jest największy bonus punktów. No i gra Łowcy Talentów. Tutaj szukasz odkrywasz swoje talenty, które dostałeś od Pana Boga, podczas gdy ciemna strona mocy chce przekonać cię, że jesteś beztalenciem. Musisz oprzeć się ich presji, musisz rozwijać swoje talenty, być dojrzałym, zdrowym, atrakcyjnym graczem, który w ten sposób może wygrać grę planszową Łowcy Talentów. Bardzo Wam dziękuję i jeszcze raz zapraszam, księgarnia multibook.pl.